Yo osoby, El Lagun z tej strony. Yo. Eee, nagrywam kolejną recenzję, bo mam chwilę czasu i dawno nie było i w sumie czemu nie. Tym bardziej, że kupiłem te, no teraz już nie nowe, bo już chwilę są. Lody ekipy, widzicie. Eee, lody sorbetowe, truskawkowe w polewie o smaku gumy balonowej z cukrem strzelającym. Cokolwiek to znaczy. No dobra, tak czy siak jedziemy z tym koksem. No to jest i lód. Tutaj inne moje zakupy, ale one nie są istotne. O! To jest bochen. Mój kot na tym czasie. Przywitaj się. Bochen. No, super. Tak czy siak. Próbujemy. Czasem się popatrzy na bochna. Okej. Cukier faktycznie strzela. Nie jest tylko film marketingowy. Śmiesznie to to. Czuć tą gumę balonową. Czasem lody pod spodem. Spróbujmy. Proszę, polizane trochę. Nie, zostaw. Bo jak widzicie, też chcę spróbować lodów, takie są dobre. Um, Okej, więc polewa całkiem spoko. Sam lód taki, no taki średni mocno bym powiedział. Nie jak lubicie lody wodne o smaku truskawki. To w miarę spoko, ale bez szału. A, no ale kosztują tylko dwa pięćdziesiąt, więc nawet jak kupicie, to nie mała, to mała strata. Eee, daję sześć na dziesięć. Dałbym pięć, ale ta polewa faktycznie jest spoko. I ten cukier fajnie strzela. No więc byłoby takie mocne średnie pięć na dziesięć, ale plus jeden punkt za polewę z cukrem strzelającym. Dobra, tyle. Dzięki wielkie i trzymajcie się. Lajkujcie, subskrybujcie. No i wiecie. Pa, pa.